Czyli witajcie z tej strony strategista, w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Battles 2 i pokażę wam,
Nailed it! Dance, monkey, dance!
no, pokażę wam fajną strategię. I powinno pokazać się odcinek z
I made a lot of special modifications myself.
Urlite, Unlimited będę to nazywać, no, bo mi tak łatwiej. Mimo że to nie jest poprawna nazwa. Unlimited. Ale postanowiłem, że on się będzie pojawiać tylko raz na jakiś czas. No. Bo gra sama w sobie jest nawet fajna.
Are you kidding me? Nothing gets past my bow.
Tylko że, jak się nazywa? No tak średnio się trochę tak nią gra samemu. Jest zbyt trudno dla mnie. Na solo jest zbyt trudno. Tylko o to mi chodzi. Gdyby chodziło mi o coś więcej, no to tak to bym to powiedział. No chodzi mi o to, chodzi mi tylko i wyłącznie o to, że jest po prostu dla mnie za trudno. Na mój poziom. No. I co ja chciałem jeszcze powiedzieć? No właściwie chodzi i w sumie tylko tyle, jeśli chodzi o Unlimited. Bo poza tym to nic więcej, nic nie mam do powiedzenia. Nic, nic, nic a nic w ogóle. Tego chcę wam jeszcze pokazać taką strategię, którą sobie tak wymyśliłem, tak o, tak przy okazji. No. Z użyciem Darting Gunnera. No, co za ham.
The Sun God fights on the side with the best artillery.
No. Muszę trochę zmienić. No, znaczy Darting Gunner jest tylko po to, żeby właśnie wziąć takie początkowe balony. No. Jak widać, no coś spory problem jest na początku właśnie z nimi. Może zmienię to długo na tak shootera. A, bo mam pomysł. Napiszcie teraz w komentarzu, albo przy piątym komentarzu, teraz będzie, czy zrobić nową serię, gdzie będę robić w Bloonsach, chociaż nie, za dużo Bloonsów ostatnio tutaj na kanale jest, no to... Czy chcecie powrót Empires Apart?
Jeśli tak, to napiszcie tak lub nie w komentarzu. W przypiętym komentarzu. Jeśli więcej będzie tak, no to po prostu zrobię odcinek 1, może 3 z Empires Apart. Ale takie trochę inne niż wcześniej były. Oczywiście jak ktoś chce. One będą trochę inne. No bo co, no mam wracać do takich starych filmów, jak kiedyś jeszcze nie montowałem ich. Albo wiem, zrobię właśnie z Empiresa odcinki, ale będę je komentował już tak nie na żywo, tylko już podczas montażu. Czy to dobry pomysł? Myślę, że tak będę robić te właśnie te filmy z Empires Apart. No. I poza tym to właściwie koniec ogłoszeń. Koniec ogłoszeń. Tylko jeszcze napiszcie, czy chcecie, żeby Empires Apart powrócił, czy nie. Znaczy powróci tak, że będę, nie wiem. I dajcie mi challenge, na przykład pokonaj, nie wiem, 7 botów na najwyższym poziomie trudności. I tam piszecie dokładnie konkretnie zasady. I piszecie challenge, challenge piszecie. I tam, ja będę tam pisał, już odpisywał wam, że ok, ale coś tam na przykład. Ale bez tego nie będę mógł czegoś tam zrobić. No. Żeby też nie dawali na początek takiej zasady, na przykład i weź 7 najgorszych botów, najgorszych botów i wygraj. Bez takich. Bo takiego czegoś to ja nie wygram. Nie, bo takiego czegoś się nie da wygrać. No. A nie, bo ma tutaj na metalowe. Dobra. Gościuwa się mocno trzyma. No. Wracając do Empiresa. Nagram jeden odcinek i pod nim może zdecydujemy, czy powróci Empires Apart, czy nie. Ale będę go tak jakby przy montażu dopiero komentował. Będę to wszystko komentował. I przy montażu wklejał. Myślę, że to będzie dobry pomysł. No. Ty. Co jest? Zaraz właśnie rozwalę. Regrow.
No. Easy win!
That's how you use firepower.
No. Naprawdę bardzo łatwa bitwa. No. I właściwie to takie, no. Takie trochę inny film, taki krótszy. To jest dość sporo. O, jeszcze opening wam zrobię. Bo czemu by nie? No i trochę zmienię sobie strategię na zdobywanie pucharków. No. W ogóle mam taki ukryty cel tutaj, taki własny swój cel w tej grze tutaj, w Bloonsach dwójki, żeby zdobyć 70 parę, żeby zdobyć 70 pucharków i żeby tutaj, jak macie to odznaki, żeby ono było taka szaro, czarno-czerwona, taka fajna, taka ognista. Bym pokazał, ale nie wiem za bardzo jak. Bo tutaj no nie ma pokazanych tych, no okej. I w sumie teraz będzie moje gadanie tylko.
Yes?
W ogóle czy ja mam coś tutaj do kupienia? Podekspiłem sobie w ogóle Benjamina, ale to chyba wiecie.
All right.
Yeah? I'm thinking.
Yes, let's begin.
Orders?
Coś tak niepłynnie chodzi, mi coś gra.
At your service.
Halo? Czy mam... Jeszcze dalej zbieram tego expa. Dalej zbieram. Nie mogę dozbierać, to jest dla mnie za trudne. Dobrze. To więc dziękuję za... A nie, jeszcze jedna rzecz. Na moim drugim kanale powinien zaraz się pojawić film z World of Warplanes. No. Albo z World of Warplanes, znaczy albo będzie z World of Warplanes, albo z takiej innej gry. Takiego Battle Royale. No. Dziękuję za oglądanie i cześć.